No cześć. Powalczymy sobie na arenie jeszcze raz. Spróbujemy trochę kasy zrobić. Dobra, tu mamy koty. O, i jesteśmy zaskoczeni. To znaczy, że oni tylko pierwsi. Nie. To dobrze. Zobaczymy, co nam Łukasz z tym mieczykiem zrobi. No i tak zbudował. Znaczy tak, Łukasz jest zrobiony na, no tak brzydko mówiąc, na takiego tanka. Mm. On dużo obrażeń nie zrobi, no ale planujemy jakieś porządne zbroje dokupić i jak jest paladynem, yy, będzie miał dostęp do czarów leczących, yy, więc tam będzie yy, przyjmował na siebie ciosy, leczył, a w miarę możliwości, jak będzie czas, to, to kogoś tam będzie próbował zatłuc. Oj, to było źle. No dobra. Walniesz go? Nie. Teraz tak. First Aida. Lecimy S T. Esteli. Żeby... Okej. Łukasz zbiera obrażenia prawidłowo. Po to jest. A czarodzieje z tyłu rozwalają. Mhm. Stary tuk, no wiesz. Oj. Szybkie są kotki. Ciężko trafić, ciężko trafić. Dobra, to spróbuję rzucić sobie. Hmm, właściwie zaatakuj. No, dobra. Nie wyszło. To miło z waszej strony, że próbujecie. Dobra, Flame Arrow, koniec. Oj, mało tym razem. Chyba z jednym też sobie poradzimy, więc A, autoatak tak zwany. I wygraliśmy. Jest kasa. Dobrze jest. Tak, trochę się podleczymy. Bo oberwaliśmy. Znaczy nie, nie aż tak bardzo, ale... Mm, o. Oj. To będzie ciężka walka. Zobaczymy. Traf kogoś w końcu. Nie daje rady. Dobra. Oni strasznie... Nie wiem, czy to na nich zadziała. Ha! Pięknie. No to na razie wygraliśmy.
Ciężko będzie przegrać, naprawdę ciężko będzie przegrać. No, normalna magia na nich nie działa. Jak widać. Miecze nie działają. No dobij go, pięknie. Ciach. Dobra, jest trochę kasy. Nie będę ryzykował dalszej walki, bo kończą się nam punkty magii. A i tak jak mówiłem, no w tym odcinku skoncentruję się na fabule Might and Magic, z czym to się je, jak nastąpiło przejście do potem serii Heroes of Might and Magic, które potem kompletnie się oderwało od starej fabuły. Koniec żartów, ja coś teraz... Mm, nie wiem, bo niektóre z tych broni są dwuręczne, ja nie wiem które. Spróbujemy, to kosztuje stówę. No dobra. Zaraz zobaczymy, czy może tarcz używać, jak to ma. Wolałbym, żeby mógł, bo jak mówiłem, to nie jest na tanka zrobionej, więc... No, najpierw trzeba wyrzucić mieczyk. Tak, to jest dwuręczna broń. Ale wiecie co, ja i tak już sobie założę. Mm, bo ja naprawdę chcę, żeby on coś trafił. Ma accuracy szesnaście, ma tylko trzynaście, więc... Mm, ciężko będziemy jakieś obrażenia zadawać. No ale na razie walczymy z dość łatwymi potworami. Więc tak, na razie tracisz... No dobra, wiem co zrobiłem. Wiem co zrobiłem, wyrzuciłem broń, za którą dałem stówę kasy. Yy, czyli... Tak, czyli tak miało być, tak zostaje. <laughs> Jak mówię, trochę źle kliknąłem. Mm, ale jak nam napadzie jest mi dużo wygodniej. Dobra, mówię już o tych... O tych naszych... Mm, mhm, właściwie wiecie, co ja mógł spróbować zrobić? Weźmiemy Oromego i tutaj powinien być przy niektórych przedmiotach taki minus, że nie może tego używać. Tak, widzicie, o, jest. Jak jest gwiazdka, to znaczy, że nie może używać jakiegoś przedmiotu. Świetnie, następny. Łukasz może wszystkiego, Starek nie może tylko hełmu, ale może zakładać sobie całkiem potężne zbroje. E, więc zrobimy tak, bierzemy złoto i kupujemy sobie najlepszą zbroję, jaką tylko mogę wziąć. Aha, i to samo robimy dla, dla starego tuka. Mam nadzieję, że to nas nie spowalnia. Hmm. Zaraz tutaj wszystko zrobimy.
Skórzana zbroja, wkładamy ring mail i a co się zrobiło? jedenaście. No nie jest najgorzej. Mhm, oj. Chodź tu, Łukasz. Dobra, bo to masz jeszcze drugą zbroję. Stary tuk. Yy, stary tuk, zdejmij kurtkę. Załóż zbroję A C siedem. I to mi się podoba. Teraz tak, jako że nikt nie ma targowania się, to już kolejny kto sprzedaje. Okej. Sprzedajemy. Tak, a Stary Tuk też sprzedaje swoją zbroję. I teraz tak, jest tu coś takiego jak złodzieje w tej grze. Czasami się trafi na przeciwniku, którzy kradną kasę. I kradną wszystko. Miałeś milion kasy, jeden atak, nie masz tego nic, nie odzyskujesz po walce. Więc można zrobić taką sztuczkę, że bierzemy całe złoto z tej drużyny, a potem rozdzielamy złoto po całej drużynie i każdy ma pięćdziesiąt z kawałkiem. Teraz tak, jak mówiłem, chciałbym, żeby ten mój główny paladyn, który nic nie umie zrobić, leczył. Na razie nie ma czarów leczących, bo ma za słaby level. Ale możemy kupić... Hmm, możemy kupić zioła. I kupimy dwa takie zestawy. O, i tego muszę używać do leczenia. W przeciwieństwie do, nie wiem, Final Fantasy czy innych takich gier, mm, w tej grze y, plecak nie jest wspólny. Tak jak Dragon Quest, Final Fantasy i inne takie gierki japońskie, tam był wspólny plecak. To każda postać ma swoje rzeczy, więc jeżeli Łukasz zginie, to te zioła będą do niczego, bo nie będziemy ich kto użyć. Łukasz, dawaj, rozdzielaj złoto. O. Mamy jeszcze trochę kasy, więc jakby ktoś zginął, to być może damy radę go uleczyć. Nie wiem, czy mam bilety jeszcze jakieś na walkę. Mm. Nie, nie mam. Więc kupimy sobie dwa, bo mogę, są po piętnaście. O, <laughs> solid. Jak się wejdzie w ścianę, to jest solid. Czasami jest Czasem jak się wejdzie w ścianę, to okazuje się, że można iść dalej. To są tak zwane ściany, tak, iluzje. Ich jest tu pełno w tej grze, są wszędzie. W tym miejscu akurat ich nie ma. Ale są bardzo, jak powiem, rozpowszechnione. I czasami oczywiście są miejsca, które trzeba odkryć, żeby wygrać grę, bo, bo tak jest, bo tak ktoś sobie pomyślał, że będzie fajnie. Mhm. Tym razem zapiszę. No i co? Pogadajmy sobie trochę o tej, o tym świecie arcyciekawym. O, na razie coś łatwego. Dobra, Łukasz, bij go. Trafisz go? Tak, za C jeden. Dobra. Mhm, Orome. Orome nie ma many, zapomniałem o tym. Dobra. Nic nie będzie robił, chociaż mogłem zaatakować, ale to mu podnosi trochę... Mm, to mu trochę podnosi mm, obronę. Nikt nic nie robi. A zobaczymy, może powinienem zaatakować jednak. Na szczęście mamy, Łukasz ma ziółka, więc będzie leczył. Chyba będzie trzeba uciekać. Albo załaduje stan gry po prostu. Chyba to będzie trzeba zrobić. Może coś mi się wydaje, że tak trzeba będzie zrobić. No, podłujemy wszyscy. Dobra. Zostało trzech. Jeden jest mocno ranny. Chyba zabrał mu pieniądze, ale nie miał dużo. Dobra. Łukasz. Użyj ziółek leczących na S T. Ona jeszcze, ona jeszcze żyje. Tylko że po prostu jest nieprzytomna. Okej. Następny oberwał. Oj, <laughs> nie ten guzik. No dobra, zmarnowałem turę. Nie mamy many. Trzeba będzie... Starytów będzie atakował po prostu, bo on może trafić. Okej, zabili mi Oromego, więc... Pyk. Dobra, mamy tych samych, ponieważ generator tak glif losowych to nie wiem, zresetowany, jakby to powiedzieć. Może tym razem się uda lepiej. O, trafiłeś, świetnie. Orome, nie masz many, ale tym razem będziesz bił. Inaczej spróbujemy trochę to rozwiązać. Mam nadzieję, że go zabiję. Aha. Bardzo by się przydał sleep, ale jeszcze go nie ma. Trzeba go kupić, ale kosztuje bardzo dużo pieniędzy, więc na razie nie ma mowy nawet.
Może nie ukradną kasy. O, ukradł, stracił jedzenie. Co to jest jedzenie? Jedzenie jest potrzebne do odpoczywania w tej grze. Jak się nie ma jedzenia, to się nie odzyska hapeków do końca. Trafia, jakoś tam trafia. Mhm. Dobra, nadzieja w starym tuku, bo to jest nasz ofensywny zawodnik i w Steli. Chyba trafiła. Oj, niestety. No, przydało się więcej ziomali w drużynie. No ale wziąłem sobie czterech. Albo nie. O, <laughs> zaczynam. Dobra, uciekamy. Nie, to bez sensu. Hmm. Coś innego porobiłem. <laughs> Zmieniłem zdanie. Mhm, tylko że nie mogę teraz wyjść tędy. Ale jakoś ich ominiemy. O, bardzo ładnie. No więc, jak mówiłem, powiemy trochę o Might and Magic jako uniwersum. Ale wiecie co, chyba te walki tyle trwały, że nie ma teraz... Mm, że nie ma teraz czasu. Więc na następny raz. Mam trochę kasy. Mhm. Może więcej ziółek. Się przyda i to jak jasna cholera się przyda. Dobra. Mamy ile ziółek? O, trzy. Jeżeli odpoczniemy tym razem, o, to powinno nam się te walki udać, bo możemy rzucać wtedy przestraszanie i będzie dużo lepiej. Dobra, więc do następnego razu. Zaraz wracam.